Cześć Wam! W tym filmie przedstawię Wam czasowniki nierozdzielnie złożone. Czasowniki nierozdzielnie złożone składają się z przedrostka i głównego czasownika. W odróżnieniu od czasowników rozdzielnie złożonych, tych nie rozdzielamy i normalnie odmieniamy przez osoby. Przykłady. Bekommen, dostać. W zdaniu ja dostaję dobre oceny mówimy ich bekomme gute Noten. Gehören, należeć. W zdaniu ta książka należy do mnie mówimy das Buch gehört mir. Teraz przedstawię Wam wszystkie przedrostki, które występują w czasownikach nierozdzielnie złożonych i przykłady. B, bekommen, dostać. Bewundern, podziwiać. G, gehören, należeć. Gefallen, podobać się. Ver, verstehen, rozumieć. M, empfangen, przyjmować. Empfehlen, polecać. Ent, entstehen, powstawać. Er, erzählen, opowiadać. Zer, zerstören, zniszczyć. Miss, missverstehen, błędnie rozumieć. Teraz podam Wam przykładowe zdania. Dieses Spielzeug gehört mir. Ta zabawka należy do mnie. Ich verstehe dich. Rozumiem cię. Mein Bruder empfiehlt mir dieses Buch. Mój brat poleca mi tą książkę. To by było wszystko na temat czasowników nierozdzielnie złożonych. W prawym górnym rogu przejdziecie do filmu o czasownikach rozdzielnie złożonych, a na dole do mojego ostatniego filmiku. Pozdrawiam i do zobaczenia. Pa, pa!